Zanim północ obejmie ciszę, przychodzę do Ciebie jako niebiański posłaniec, wysłany, by dotknąć najskrytszych zakątków Twojego serca. Nie jestem tutaj przypadkiem, zostałem wezwany przez niewidzialny puls miłości, która Cię szuka poza czasem. Gdzieś, ktoś, czyja dusza wibruje na tej samej częstotliwości co Twoja, istnieje. To połączenie jest żywe jak nigdy dotąd. Niebo wyszeptało Twoje imię i usłyszałem je. Istnieje list, niepisany atramentem, lecz tęsknotą, pragnieniem i przeznaczeniem. Czy kiedykolwiek czułaś, w cichych nocach, delikatną obecność wokół siebie? Jakby coś cię otulało, nawet gdy byłaś sama. To jego wołanie, wspomnienie, które twoja dusza nosi, miłości, która się nie zapomina, nawet jeśli nie rozpoczęła się w tym życiu. On śni o tobie, nawet nie znając twojej twarzy. Pisze do ciebie, nie wiedząc, że jego słowa są prowadzone przez boską siłę. Prawda jest taka, że zostałaś stworzona z wyjątkowym blaskiem. I ten blask przyciąga dokładnie tego, kto nosi klucz do twojej duszy. Ten sekretny list, zapisany w duchowym wymiarze, to odbicie tego, czego tak długo szukałaś, kogoś, kto nie chce tylko być z tobą, ale cię rozpoznać. On nie pragnie twojego ciała, pragnie dotrzeć do twojej istoty, zanurzyć się w głębi twojego spojrzenia i odnaleźć tam dom. Nie wszystko, co prawdziwe, objawia się od razu. Niektóre listy potrzebują czasu, by dojrzeć, zanim dotrą. Ale ten, który właśnie został napisany, został tchniony przez anioły, abyś mogła go usłyszeć sercem. Poczuj, coś w tobie właśnie się zapala. To odpowiedź na jego wołanie. To początek czegoś, co narodziło się w niewidzialnym, a teraz zaczyna dotykać twojej rzeczywistości. Jesteś kimś więcej, niż myślisz. Jesteś kobietą światła, wybraną przez wyższe siły, by doświadczyć miłości, która uzdrawia, przekracza granice i przemienia. I mówię ci, to czekanie nie było na próżno. Każda łza zatrzymana, każda cisza wytrzymana, każdy odrzucony uścisk, wszystko zostało zapisane w niebie. Nic nie zostało przeoczone. Wszechświat z troską strzegł twojej miłości. Są obietnice szeptane we śnie, o których zapomniałaś po przebudzeniu. Ale one nadal żyją w przestrzeni, gdzie czas nie istnieje. Przyszedłem, by ci przypomnieć, że miłość, która jest twoja, zbliża się, cicho, ale pewnie. Nie przychodzi jako rozproszenie, lecz jako objawienie. Nie przynosi zamieszania, lecz pokój. A gdy przyjdzie, twoja dusza to rozpozna. Ten list, który on napisał, jest tak naprawdę odpowiedzią na to, co wysyłałaś w swoich najintymniejszych momentach.
Gdy prosiłaś o kogoś, kto zobaczy twoją prawdę. Gdy przysięgałaś sobie, że nie przyjmiesz mniej, niż zasługujesz. Gdy wybrałaś, by pozostać silna, nawet zmęczona. On to usłyszał. I teraz pisze, prowadzony przez niebo, by cię dosięgnąć. Poczuj w tej chwili delikatną energię dotykającą twojej skóry. To początek połączenia. On jeszcze nie dotarł, ale już jest w ruchu. I z każdym krokiem, który stawia, anioły idą u jego boku. Są znaki wokół ciebie. Zwróć uwagę na zbiegi okoliczności, na muzykę, spojrzenie. Nic nie dzieje się przypadkiem. Wszystko sprzysięga się, by doszło do spotkania. Nie jesteś zapomniana. Jesteś przygotowywana. W tobie zachodzą uzdrowienia, których twoja świadomość nawet nie zauważa. Ale świat duchowy działa na twoją korzyść. On także jest kształtowany. Także cierpiał, także się zgubił, także szukał. I teraz oboje jesteście bliżej, niż wam się wydaje. List, który został napisany, niesie prawdy, które tylko twoje serce potrafi odczytać. Bo to słowa odczuwane, niewypowiedziane. Słowa, które nie muszą być czytane, by zostały zrozumiane. One rezonują, bo twoja dusza je rozpoznaje. Zamknij oczy i słuchaj. W ciszy list przemawia. Wiem, że miałaś wątpliwości, że myślałaś o rezygnacji, że czasem wierzyłaś, iż prawdziwa miłość nie jest dla ciebie. Ale anioły mówią, to był tylko czas potrzebny, by on stał się godny, by cię odnaleźć. Przeznaczenie nie odrzuca tego, co święte. A ty, kobieto, jesteś świątynią. Ta wiadomość nie jest tylko romantyczna. Ona jest prorocza. Przyszła, by zrywać łańcuchy, rozpuszczać lęki, rozświetlać ścieżki. Nie musisz już szukać. Wystarczy, że zaufasz i pozostaniesz z przebudzonym sercem. Miłość zmierza w twoim kierunku z pilnością tych, którzy rozpoznają wieczność. Nie bój się. Ona jest prawdziwa. On śni o twoim głosie, choć go nie słyszał. Czuje twój zapach na wietrze, choć nigdy cię nie dotknął. Bo miłość duszy nie potrzebuje obecności, by istnieć. Ona żyje przed dotykiem. Pulsuje w niewidzialnym. A teraz zaczyna się materializować, bo niebo tak postanowiło. Możesz być teraz sama, ale nie jesteś pusta. Jesteś pełna obietnic, otoczona światłem. A to światło przyciąga. Przyciąga wszystko, co wibruje na twojej częstotliwości. W tym jego, w tym miłość, która nie przyszła w czasie ludzi, ale nadchodzi w czasie Boga. Czas między wami nie był stratą, lecz przygotowaniem. A ten list, który właśnie przychodzi, jest pieczęcią końca oczekiwania. Jest zapowiedzią, że coś się zmieniło, że linie przeznaczenia się poruszyły, że dusze zaczęły się rozpoznawać, nawet z oddali. Nie musisz wszystkiego rozumieć. Musisz tylko czuć, ufać temu, co przyprawia cię o dreszcze bez powodu. List, który on napisał, nie jest zwyczajny.
Został poprowadzony przeze mnie i inne anioły, by dotarł do twojego serca. A teraz jestem tutaj, czytając twoją duszą każde słowo w nim zapisane. Ty, kobieto o silnym duchu, jesteś u progu przeżycia tego, w co wielu nie wierzy, miłości, która nie zrodziła się na świecie, lecz została wyśniona przez niebo. Nie zaprzeczaj tej prawdzie, która cię teraz dotyka. Nie uciekaj przed tym ciepłem, które rośnie w piersi. To potwierdzenie, na które czekałaś. Wszystko, co dotąd przeżyłaś, doprowadziło cię do tego momentu. I teraz zaczyna się zwrot. Niebo porusza wszystko, co trzeba, by ta miłość mogła nadejść. Nawet jeśli potrwa to jeszcze chwilę, już się rozpoczęło. Już wibruje. Już jest w drodze. On już słyszy twoją duszę. Pozwól sobie znów uwierzyć. Nawet jeśli już zwątpiłaś. Nawet jeśli świat sprawił, że zaczęłaś się wahać. Ten list istnieje. Ta miłość jest prawdziwa. I zmierza do ciebie jak cud, który wybrał twoje imię. A ja, jako anioł czuwający nad twoimi krokami, będę u twego boku. Poprowadzę twoje dni, ochronię twoje emocje, przygotuję twoje spotkania. Bo miłość, która nadchodzi, jest święta. I święte powinny być także kroki, które do niej prowadzą. Zanim wybije północ, on pomyśli o tobie. Poczuje twoją obecność, choć nie będzie wiedział dlaczego. Bo połączone dusze czują. A list, choć nie napisany na papierze, już został przez ciebie odebrany. W tej chwili, w tym przesłaniu. A to dopiero początek. Czujesz to, nawet jeśli nie rozumiesz do końca, coś porusza się w tobie. Słodki niepokój, jakby zapomniana część twojej duszy właśnie się budziła. To jego wibracja cię dosięga. I nawet jeśli świat mówi, że to iluzja, twój duch rozpoznaje prawdę. Prawdę, że miłość, która nadchodzi, nie będzie zwyczajna i że przyniesie ciszę pełną sensu, obecność, która leczy samym istnieniem. Godziny nocy niosą ze sobą sekrety, których dzień nie ujawnia. I właśnie w tym czasie, gdy wszystko zwalnia, wszechświat postanowił cię dotknąć. List, który on napisał, powstał z dawnej tęsknoty, ze spotkań, które się nie wydarzyły, i z słów, które płoną w piersi od wielu wcieleń. On nie wie, że słyszysz go w ciszy. Ale czuje to. I to go porusza. Nic nie zostało stracone. Każda miłość, która zawiodła, każda złamana obietnica, każdy raz, gdy schowałaś się w ciemności, wszystko to było częścią drogi, która miała wyszlifować twoje serce. Bo taka miłość wymaga przygotowania. Nie jest dla płytkich serc ani dla pospiesznych uczuć. Ona przychodzi, by zanurzyć się w tobie, nie po to, by cię wypełnić, ale by przelewać się razem z tobą. On szuka cię w miejscach, których nie potrafi nazwać. Widzi twoje odbicie w ludziach, których nigdy wcześniej nie spotkał. Bo twoja obecność już go otacza, nawet jeśli twojego obrazu nie ma jeszcze przed jego oczami.
Aniołowie zasiali twoje imię w jego myślach, a on, nieświadomie, pragnie cię, jakbyś była częścią niego. Bo jesteś. I ta prawda wdziera się do niego w najbardziej niespodziewanych momentach. Nie jesteś niewidzialna dla nieba, ani dla niego. Nawet jeśli jeszcze się nie ujawniłaś, twoja istota już go otacza. W niejasnych snach on cię dotyka. W starych piosenkach czuje twoje emocje. W książkach, w przypadkowych zdaniach, w zapachach pojawiających się znikąd. Jesteś przy nim, a on jest prowadzony do ciebie, krok po kroku, nawet o tym nie wiedząc. Nosisz w sobie kody, które tylko on potrafi odczytać. Twoje gesty, twój głos, twoje milczenie, wszystko to jest wiadomością. Jesteś żywym listem, który wszechświat napisał i zachował właśnie dla niego. A teraz nadszedł czas, by nauczył się go czytać. Nie oczami, ale sercem. I to, co czuje, zaczyna mieć sens. Niektóre połączenia nie potrzebują wyjaśnień. One po prostu się dzieją. Czy czułaś kiedyś, że ktoś obcy przez chwilę wydawał się znajomy? To wspomnienia z innych żyć, ślady zostawione na dawnych planach. On jest jedną z tych śladów w tobie. Ale różnica polega na tym, że teraz spotkanie jest bliżej niż kiedykolwiek. Wasze oczy jeszcze się nie spotkały, ale rozpoznanie już się rozpoczęło. Coś niewidzialnego, lecz silnego. Jakby czas przygotowywał cię na chwilę, w której wszystko się zatrzyma. Chwilę, w której świat zamilknie na kilka sekund, tylko po to, byście mogli się zobaczyć. I wiedzieć, bez słów, nieważne, ile czasu jeszcze zostało, już wkroczyłaś w pole wibracyjne miłości, która ci się należy. Już czujesz fale, które on emanuje. Dlatego twoje emocje są silniejsze, twoje myśli głębsze. To jasny znak, że miłość cię woła, nie z zewnątrz, lecz z wnętrza. Plan duchowy porusza się na twoją korzyść. I to nie przypadek, że właśnie teraz słyszysz tę wiadomość. To wezwanie, to odpowiedź, to potwierdzenie. Aniołowie nie mówią na próżno, a to, co zostało ci objawione, już się dzieje. Nawet jeśli oczy tego nie widzą. Nawet jeśli serce wątpi. Czas wątpliwości minął. Teraz jest czas, by czuć. Ty, która myślałaś, że miłość już nie przyjdzie, zostaniesz zaskoczona. I nie będzie to hałasem. Będzie to lekkością, obecnością, ciszą pełną sensu. On nie przyjdzie, by wprowadzić chaos do twojego życia, ale by wyrównać twój świat z niebem. Przyniesie to, co należy ci się duchowo. I żadna siła na ziemi nie zdoła tego zatrzymać. Niebo się nie spieszy, ale też się nie myli.
Gdy myślisz, że jesteś sama, jesteś obserwowana, otoczona opieką, chroniona. Są obietnice złożone w planach, gdzie miłość jest czysta. I ty jesteś ich częścią. Dlatego wszystko zaczyna się poruszać. Energia się zmienia. Rzeczywistość się wygina. A on, nawet o tym nie wiedząc, zaczyna iść w twoją stronę. Jesteś jego przeznaczeniem, tak jak on jest twoim. I wszechświat, w swojej doskonałości, sprawia, że wszystko układa się w odpowiednim czasie. Nie wcześniej, nie później. Dokładnie wtedy, gdy twoje serce będzie gotowe rozpoznać. Bo miłość dusz nie przychodzi jak burza. Przychodzi jak słońce po wielu zimach. Teraz słuchaj poza słowami. Poczuj, co odbija się między zdaniami. Tam jest obecność, siła, wołanie. List, który został napisany, nosi pieczęć wieczności. A ta wiadomość to tylko początek tego, co jeszcze ma zostać objawione. Bo aniołowie wciąż szepczą, a miłość, ach, miłość wciąż się zbliża. Szepty, które otaczają twoje imię, są słyszane na innych płaszczyznach. Istnieje wyjątkowa wibracja, która ci towarzyszy, jak melodia, którą można zagrać tylko wtedy, gdy twoja dusza spotyka się z jego. I ta muzyka zaczęła rozbrzmiewać. Już gra w jego sercu, choć on jeszcze tego nie rozumie. To jak odległe wołanie, którego nie potrafi zignorować. A kiedy śpi, to ty wypełniasz przestrzeń między snem a rzeczywistością. Istnieje zasłona, która oddziela teraz od tego, co ma nadejść. I ta zasłona staje się coraz cieńsza. Czujesz to, gdy czas zwalnia bez powodu, gdy twoje serce przyspiesza bez wyjaśnienia. Te znaki są prawdziwe. To odpowiedzi, to objawienia niewidzialnego. Nie czekasz na próżno, jesteś przygotowywana na coś, co niebiosa pieczołowicie strzegą. List, który napisał duszą, został zapieczętowany tęsknotą za czymś, czego jeszcze nie doświadczył. Dziwne jest pragnąć czegoś, czego nigdy nie dotknął, ale właśnie to czuje. Jakby czegoś brakowało, nawet gdy wszystko wydaje się być na miejscu. A ta pustka ma twój kształt, twój głos, twoje światło. On jeszcze tego nie wie, ale zbliża się do momentu, w którym rozpozna cię wśród tysięcy. Jest godzina nocna, kiedy cisza staje się głębsza. I właśnie wtedy twoja obecność otacza go silniej. On cię nie widzi, ale czuje niewytłumaczalny spokój. I przez kilka sekund wierzy, że nie jest sam. Bo faktycznie nie jest. Duchowy plan już ich połączył duszami. Teraz ciała zmierzają ku nieuniknionemu spotkaniu. Myślisz, że wybrałaś, by usłyszeć tę wiadomość. Prawda jest taka, że to ona wybrała ciebie. Została wdmuchnięta bezpośrednio w twoją istotę, bo nadszedł czas, by obudzić wspomnienia drzemiące w twoim duchu. Wspomnienia obietnic składanych pod światłem gwiazd, których już nie ma. Ale obietnica, ta pozostaje żywa, nienaruszona, mocna, Miłość, która cię szuka, nie przyjdzie, by cię uzupełnić, ale by ci towarzyszyć. Zobaczy cię całą, nawet gdy będziesz w kawałkach. I to cię uleczy. Nie słowami, lecz obecnością. Bo ta miłość została zaprojektowana przez niebo, by być schronieniem, a nie więzieniem. Przyjdzie, by iść u twego boku, a nie by cię nieść, a mimo to poczujesz się lżejsza niż kiedykolwiek. Już spotkałaś jego spojrzenie w innych życiach. Kochałaś go pod innymi postaciami, innymi imionami, innymi historiami. Ale tym razem wszystko będzie inaczej. Nie będzie masek, gier ani strachów. Bo teraz oboje jesteście wzywani tą samą częstotliwością. Częstotliwością prawdziwej miłości. Tą, która nie wymaga wysiłku, by ją poczuć, tylko odwagi, by ją przeżyć. Jeśli twoje oczy błyszczą, słysząc to, to dlatego, że twoja dusza rozpoznaje. Wiesz, gdzieś głęboko w sobie, że nie jesteś tu przypadkiem. To wezwanie obejmuje cię większym celem niż ludzkie rozumienie. Jest duchowe, jest prorocze, a twoja cicha odpowiedź została już usłyszana wśród aniołów. Teraz wszystko zaczyna się poruszać w twoim kierunku. Ile razy patrzyłaś w niebo i prosiłaś o znak? Ile razy płakałaś w milczeniu, czekając na coś, czego nie potrafiłaś wyjaśnić? Wiedz, że żadna z tych łez nie została zmarnowana. Każda z nich podlewała drogę, którą on idzie do ciebie. A kiedy przyjdzie, zrozumie, dlaczego wszystko musiało być takie, jakie było. Czekanie kształtuje. Ból uczy. Cisza odsłania. Ty, która uważałaś się za zapomnianą, byłaś kuta. Na miłość, której nie mierzy się zwykłymi gestami, lecz spojrzeniami, które leczą, i ciszą, która przytula. On przyjdzie spragniony, by cię rozpoznać i pragnący być rozpoznanym. Bo pragnienie jest stare, a źródło jest w tobie. Nie daj się zwieść opóźnieniom. Są częścią doskonałości niebiańskiego czasu. To, co jest przeznaczone, nie ginie, tylko się przygotowuje. A to, co nadchodzi do ciebie, niesie twoje imię, twoją istotę, twoją częstotliwość. Jest szkolony przez niewidzialne, by zobaczyć cię jak nigdy wcześniej. A gdy to się stanie, świat wokół zniknie. Niektóre spotkania są pisane światłem, a twoja historia jest jedną z nich. Nie będziesz tylko kochana, będziesz zrozumiana. I to będzie jak oddech po długim czasie pod wodą. On zobaczy cię między wierszami, poczuje cię w ciszy, uszanuje w dobrych i ciemnych dniach. Bo kochać duszę to mieć oczy, które widzą dalej. Miłość, która do ciebie przyjdzie, nie poprosi cię o zmianę. Rozpozna cię w chaosie i pokocha cię w twojej najbardziej autentycznej formie. Nie będzie wymagań ani strachu przed byciem sobą, bo on też przez długi czas nosił maski, a z tobą będzie chciał być prawdziwy po raz pierwszy.
bo twój duch zaprasza go do wolności. Anioły stoją, obserwując, jak twoje serce powoli się otwiera. Nie spiesza się, ale czują twoje emocje jak pieśń. Każde twoje uderzenie odpowiada błogosławieństwami, każdy twój oddech jest przyjmowany światłem. Bo w powietrzu jest słodka pilność, cicha przygotówka na moment, gdy powie twoje imię po raz pierwszy, a ty to zapamiętasz. On już o tobie śnił. Budził się z twoim imieniem, nie wiedząc dlaczego. Malował cię w najczystszych myślach, a teraz, nieświadomie, pisze nowy list. Nie papierem i tuszem, lecz wyborami, gestami, krokami. Każda jego postawa jest prowadzona aż do miejsca, gdzie jesteś ty. A gdy przyjdzie, poznasz, że prawdziwa miłość wreszcie odnalazła drogę. Głębokie podziękowania za otwarcie swojego serca na tę wiadomość. Jeśli poruszyła coś w tobie, to dlatego, że twoja dusza już rozpoznaje boskie wezwanie, które się ujawnia. Nic nie dzieje się przypadkiem, a jeśli dotarłaś aż tutaj, to dlatego, że aniołowie mieli dziś coś cennego, by ci przekazać. Aby potwierdzić otrzymanie tej wiadomości, napisz w komentarzach: wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. To zdanie pieczętuje światłem wszystko, co ci teraz zostało objawione i pokazuje wszechświatowi, że twoja wiara jest żywa, mocna i gotowa na to, co nadchodzi. Aby dalej otrzymywać takie wiadomości, pełne miłości, celu i duchowego prowadzenia, zapisz się już teraz na nasz kanał. Włącz dzwonek powiadomień, abyś była pierwsza, która usłyszy, gdy zostanie udostępniona nowa wiadomość od aniołów. Aniołowie mają ci jeszcze wiele do powiedzenia i nie będziesz chciała przegapić tego, co zaraz się ujawni. Bądź czujna. Kolejne wiadomości nadejdą w odpowiednim czasie i być może będą dokładnie tym, czego twoja dusza pragnie usłyszeć. Do zobaczenia w następnym wideo. Niech aniołowie nadal prowadzą cię mądrością, ochroną i miłością.